WalkersWorld.com. Waka Waka Ali.
I tell you where it's from. Africa. That's from where Ebola comes. West Side. It hides in the suitcase. 2 days later, it lands in USA. I get it from my girlfriend and give it to my dad. I catch it on the subway and leave it.
Witam w kolejnym odcinku. Na początek pokażemy wam peta Robina, jeszcze jest taki drugi, co... Jaką ma funkcję? Funkcję normalnie jak drop hack, taki mały, niewinny zwierzaczek, a na jakąś odległość, tak jak jakąś zbiera ci przedmioty z ziemi do ekwipunku bezpośrednio. Więc zobaczmy sobie, jak to działa. Czy jest przydatny? Szczerze to tak sobie. On daje chyba tam 1500 życia, 5 przebicia albo 5 krytyka, zależy który, bo są dwie wersje tego gacka. Co w tym odcinku zobaczycie? No to jest tylko taki wstęp przed eventem, znaczy w trakcie eventu. Z dyniami to było. Już nie wsadziłem tego, bo ja eventu z dyniami w ogóle nie angażowałem się zbytnio, coś tam było, to było. Ale to tylko taki mini event dla mnie to był. Nie było różdżek czy czegoś tam, więc zobaczymy, jak to będzie działać. Tu ze koleżanką pokazujemy wam właśnie, jak to działa. Zbiera pedał wszystko do EQ. Jak staniesz w mieście na awku, to kiedyś miałem zarąbane całe EQ, ale to poleciało mi z tej skrzynki tak eventowej, więc nie ma czym się przejmować. Dokładnie torba ze słodyczy dostawało się, jak się oddało 100 dyni. Więc zobaczymy, jak to działa. Wszystko. Mam nadzieję, że ten pet, że wszystkie pety kiedyś nie będą mieć tej funkcji. No i zaczynamy drogę do ekspienia. Tu musieliśmy odnaleźć bossa. Entain, strażnika Entai. Bardzo łatwo się go zbija. Po ubiciu jego, tu macie mapkę jak grota. Po ubiciu niego pokazał się portal na mapkę leśną. Przeteleportowaliśmy się i ostrzegam, że tu będą te boty, co tu stoją, wszystko to jest eventowe. Wszystko jest pobugowane.
Pokażę wam na następnym odcinku przykładowym, jak można się dorobić. <coughs> Dobra. Jak tutaj się expi tak w ogóle? Wszystkie tu, niektóre atakują bossy, większość stoi. Jak tu się expi? Bijesz metkę, ubijasz, dostajesz expa. Tyle w temacie. Ile expiłem ten level? No, wydaje mi się, że sporo. 17, może 20 godzin. Ze względu na to, że tylko miałem dwa pedeki, ale w sumie trzy pedeki, ale jeden miałem 12, 15, bo 17 godzin, potem się skończył, miałem na jeden bić. Czy to nawet biłem raz, nie, ja biłem na przemian, raz założyłem dwa pedeki, raz trzy. Bo wiedziałem, że nie starczy, tak czy siak. A czemu tak mało wbiłem? No bo w sumie im dalej się wrąbałeś, tym więcej cię tych gamoni atakowało, a to nie jest WPek. Jeszcze bez alchemii likanem expić to też nie jest łatwo. 7200 na hicie na metka. Wydaje mi się, że nawet w miarę sporo damage, ale no w sumie, no co mogę dodać? No dodaję, że no nie miałem alchemii pełnej, no co zrobić? Jakbym miał pełną alchemię, to pewnie bym ubił szybciej te metki, więcej i na jednym buffie i ten, bo moja reguła wypadała tak. Zbić tutaj, nie wiem, to jest 3, drugie są chyba 3 metki, może tu nawet więcej, nie wiem jak to się dokładnie jeszcze respi, już nie pamiętam, bo kiedy to było. 04, 05, 11, wbiliśmy 106, do 106 ekspiliśmy w 2 dni. Pewnie jakbym miał alchemię, to pewnie bez odjazdu. Jeszcze wtedy nie miałem zbroi do expa. Expiłem w start do PvP. Więc no szło jak szło, no co zrobić. Jakoś dałem radę, powiedziałem, że wbiję sobie 106 i wbiłem. Na razie w rankingu nie widziałem, żeby oprócz jednego likana, który się wziął za expienie, expił jeszcze jakiś, tak chciałem sobie wbić 106 na likanie wbiłem. Prawdopodobnie będzie expienie jeszcze dalej. Pewnie jeszcze w tym roku pojawi się jakiś level, może 107, może 108. Zobaczymy. Chcę wam uświadomić, że expienie jest bardzo przyjemne na metkach. Jeszcze nie widziałem, znaczy widziałem jak byłem sobie WP-kiem tutaj sprawdzić, co tu jest w ogóle grane z kolegą. I tu jest bardzo łatwo, bardzo łatwo wszystko. Tylko chciałem, nie przymierzałem się do expienia jeszcze nikim. Wtedy dopiero jak event to się przymierzyłem, ale zapomniałem o tych bossach. Co miałem dodać jeszcze?
No powiedzmy, że muszę sprawdzić, jak będzie wyglądać expienie bez żadnych mobów. Czyli tak zwane expienie tutaj, jak są, tutaj nawet widać w tle, że między tymi wielkimi mobami stoją zielone małe mobki i one są też pobugowane. Mnie właśnie zastanawia, czy jak zbiję sobie metkę i doluram sobie jeszcze trochę, żeby ziemi powybijać, jak to będzie wyglądało expie. Mi się wydaje, że szybciej ten level wpadnie, bijąc na mobach i na metinach. Bo jeszcze dalej będę się pewnie, że tak powiem, zakleszczać, bo dalsze expienie też będzie miał sens. Bo tutaj tylko 3-4 metki zbijałem i po prostu od nowa, od miasto i zmiana H. A tu już mamy level 106. Po prostu tam dodam na szybko, że otwieramy jeszcze te dyniowe nasionka, zobaczymy co poleciało. Tutaj nikomu nie powiedziałem, że bijam level i ten, a ten Likan 15 level, fajny komentarz dodał. No po prostu zbijałem od 3 do 5 metków z dwóch stron i po prostu zmieniałem kanał. I tak to wyglądało. Mam nadzieję teraz po prostu jeździć po jednym kanale i zbijać sobie metki. I tam dalej nawet się zakleszczać. Nawet sam bez szamanki dam radę. Dobra, to byłoby jeszcze na tyle z tego. I tutaj postanowiłem sobie wybrać ripostę, tak zwany siódmy skill dla postaci mojej. Były tak riposty: wir, zasadzka, palec, strzelające, duchowe, ognista, mroczne, przywołanie, wilczy dech. Wybrałem wilczy dech, bo to jest jeden skill, a jeden skill mi nie pomoże na zadymie. To już wolę mieć jeden skill na własną profesję, żeby mnie nie tknęła. Nigdy. Się nie dać wilkowi innemu. Dobra, to byłoby na tyle. Dziękuję za obejrzenie tego filmiku. Mamy 106 level, lecimy pomału dalej i musimy jakoś dać radę ten 120 kiedyś wyekspić. Jeszcze zaczytamy riposty, bardzo ciężko wchodzą. Już przeczytałem z 20 i na razie tylko jedna raza. Czemu tych punktów nie używam? Bo się przydadzą na dopalaczach. Na razie, cześć i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.